Siemano widzowie, z tej strony Lucky Dream siedem.
O.
To już trzecia część odcinka zabudowywania mapy z klockiem.
Na, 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 na. Jestem tu, w serce. Pół serca mam. Przynieś refa, błagam. Nie skoczysz T N T. Za daleko będzie.
Siema.
Masz refa? A jak stąd wyjdziemy? A zresztą i tak nic nie mam.
Ja mogę skoczyć T N T, nie wiem jak ty.
Czekaj, trzeba zrobić screena.
Głupi.
F siedem, czekaj. Bo ja mam na medalu, no nie? F siedem. No, zrzut ekranu zapisany.
Jo. Dobra, odsuń się, ja robię T N T jumpa.
Ja też.
Co jest? Znikł.
Co?
Czemu tu blok znikł?
Bo tu nie można bloków stawiać. Dobra, spróbuj jeszcze raz. Może się zbugowało. Spróbuj jeszcze raz.
Usu-
Jeszcze raz. Bloków to nie można stawiać? A!
Usuwamy A C M C.
My bugujemy A C M C, chłopie. Oho, admin bił. Admin jest. Był admin przez chwilę.
Serio?
Ej.
Ej, jest jakiś hacker.
Admin był.
Przez chwilę, sekundę był hacker coś tam.
Hoker, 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 hoker. Widzisz?
O kurde.
Oj, chyba, chyba mamy przesrane.
<laughs>
Czas na kastrację.
Dosłownie, ja się teraz tak cykam.
Ja już nie chcę tu być.
Ej.
Co?
Piszę do niego.
A ty nagrywasz ten odcinek, czy nie?
Nagrywam, nagrywam, ale czekaj.
Nagrywam, nagrywam. Ty.
Bo niby go nie ma na serwie.
On się tak przygląda i mówi: no nie no, ten serwer jest...
Ej, w... czemu tu każdy dołącza?
Ja się zgadniam. Co?
Tu każdy prawie dołącza. Co chwilę mam jakiś losowy nick.
Bo, bo to boty.
Aha, że zaprosiłeś ich do tego.
Boty, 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 które sprawdzają serwery.
O kurde. Przypał może być trochę.
Ej, bo zaraz będzie detonacja łóżek i będziemy mieli przesrane. Po, po smaragdzie trzy jest detonacja łóżek.
No.
Gdzie ci to pisze? Mi nie pisze na razie.
No bo, bo ja wiem, bo już kiedyś to miałem. Zaraz, deton-, de-, zaraz detonacja łóżek będzie.
No ja, ja też, ale... Jezu, chłopie, mnie tak już łeb boli. Jest dwudziesta pierwsza trzydzieści jeden. Pół godziny to robimy. Więc możecie z-, walnąć subika za to poświęcenie, bo naprawdę głupi film, ale chcemy sprawdzić.
Jest
W sensie, to jest kilka części z tego.
Bloków nie mogę stawiać. Zaraz serwer wywali.
Chłopie, mi tak laguje.
Bloków nie mogę stawiać.
Mi, mi tak laguje, że nie mogę bloków prawie stawiać.
Też nie mogę.
Ej, a mieliśmy zagrać tylko jedną arenkę.
jedno ma rękę.
Mieliśmy.
Ej, mama mówi...
Mama mówi,
Yy, mama się pyta, kiedy skończysz? Ty, ty jej odpowiadasz, yy, po tej arence. Tymczasem je, ta arenka, która trwa do północy.
<laughs>
Nie, ja, ja się boję.
ja jest boli.
Ja idę po diamenty.
Brat się buduje po diamenty o tej godzinie.
Wiesz co? Ja już bym tutaj nic nie robił. Do diamentów się nie buduj, tylko wiesz, już teraz tylko prosto lecimy. Dobra?
No chyba, że próbować go z bridge'a.
Możesz jeszcze. Trzy sekundy. Jeszcze masz minutę na to.
Skąd wiesz?
Przecież ślepy nie jestem.
A to jest szmaragd. Super God Bridge. <laughs> Ej, ale to komicznie wygląda z Voida. W sensie sobie z-, zgin sobie i zobacz, jak to ładnie wygląda.
Czemu my już tu mamy do Widzę. Wszystko obudowane.
Nieźle, nie?
Admin był na serwie. Mamy przesrane. Oddaj moje diaksy.
Uff, chłopie się nie... Ty, ty, obiecuję, to jest ostatnia część, bo my też potrzebujemy snu.
Piorun był. No.
Więc raczej, no chyba, że jak będziemy obudowane, będziemy mieli obudowane chociaż pół wyspy, no to nagram jeszcze tą ostatnią część.
Szmaragd trzy i patrz co będzie po szmaragdzie trzy. Mamy przesrane.
Czekaj, ja spróbuję techniki z jajkiem. Zobaczymy, jak jajkiem to będzie wychodzić. No i eksplozja łóżek.
No to pie...
Papa.
No to te pięć sekund trwa długo trochę.
To nie pięć sekund, już nie ma łóżek.
Serio?
No. Kurde, jak to tu postawiłem z tym endstone.
Boże, i ten admin jak wbije.
A nie, jest jeszcze łóżko.
Ej, ciągle boty sprawdzają serwery.
Tak.
Ej, prze-, przesrane jak wbije hoker. Piotr Gaming jakiś wbił.
Jest cały czas?
Ko- Magik! M V I P dołączył jakiś. O chłopie! Mam to nagrane na kamerze. Mam to nagrane, mam to nagrane, obiecuję ci to, mam to nagrane. To nie jest przypadek.
O nie, zaraz eksplozja łóżek.
No, jeszcze tylko cztery długie sekundy.
No nie, spadłem! Nie gadaj. Mamy łóżko? Mamy łóżko. Ale miałem pięć staków wełny.
Ja się już chyba...
Teraz już nie możemy spadać. Dobra, wiesz co, ja bym już to skończył.
No, i jak po eksplozji będzie ten. Yy, deathmatch.
Czekamy na eksplozję.
Więc kończymy. Dobra, dobudujemy to i... Czekaj, ja zrobię napis szybko.
Co?
L.
No.
Lucky. Dream. siedem.
Ty. Ja robię mój podpis. L.
Dobra.
O. Nie. Jeszcze mamy łóżko.
Mamy koniec.
Mamy. Nie gin jeszcze. Mamy czas.
I czekaj, ja mam jeszcze, ja mam pomysł jeszcze na ostatnią chwilę.
I Nie, czekaj, czekaj, nie rób tu nic. Ja idę, ja idę po jakiegoś człowieka za, za C M C. Dobra?
O Boże.
Boże.
Chłopie, ja mam wrażenie, że zaraz dostaniemy bana.
Dobra, czekaj, ja idę po kogoś. Z dwóch.
Dobra, widzowie. Widzieliście to? Mam nadzieję, że tak. Bo to już koniec tego odcinka. Koniec tego pięknego odcinka. Ze mną był Kloc. Klocek pięć trzy siedem. Zapraszam na jego kanał też YouTube'a. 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 Mamy eksplozję łóżek. Za to poświęcenie zostawcie, proszę was, chociaż jednego subika.
Nikt nie chce zobaczyć.
Dobra, to co? Siema i do...
Ostatecznie.
Ostateczny screen.
Chodź tu bardziej, chodź, chodź tu bardziej. Albo nie, tam na górę chodź.
Gdzie?
Jak już to, jak już to zrobiłeś, to chodź tu na górę.
Ostateczny screen. I błagam was, zostawcie chociaż jednego subika, bo
Nikt nie chce zobaczyć, to nie.
jak nie, jak nie chcecie po prostu odcinków, to ten. Dawaj, dobra. No. Y.
Trzy. Ja już zrobiłem. Okej? Ja na Freehamie polecę.
Dobra, kończymy. I do następnego odcinka oraz co? Elo.